Jeżeli ktoś na świecie wie, jak zrobić dobrą wódkę, to są to Polacy. Historia gorzelnictwa w Polsce sięga co najmniej kilkuset lat. Kto wie tak naprawdę, jak daleko. A jeżeli ktoś wie, jak tą wódkę, polską wódkę zrobić, przywieźć i sprzedać w Stanach Zjednoczonych, to jest to nasz dzisiejszy gość. Mam ogromną przyjemność powitać pana Mariana Nowackiego, CEO, Chief Executive Officer General Pulaski Incorporated, firmy, która jest odpowiedzialna za sprowadzenie, za produkcję i sprowadzenie do Stanów Zjednoczonych Two Flags Vodka. Witam serdecznie, panie prezesie.
Witam serdecznie pana i pana słuchaczy.
Ten projekt to z jednej strony nowość, bo on zagościł na chicagowskich półkach dopiero kilkanaście dni temu, ale w pana głowie zrodził się wiele, wiele lat temu. Jak wyglądał proces dojrzewania tego produktu, który mamy tutaj przed sobą?
Dojrzewanie było dosyć długie, bo kiedy zacząłem z firmą Krzysztofa Trylińskiego Sobieski Brand, to jest królewski brand, król polski, poprosił mnie o promocję i marketing, czy bym się włączył do tego, więc rozpoczęliśmy działalność i przeszło to wszelkie oczekiwania. Od północy do południa, od wschodu do zachodu jeździłem po naszej organizacji Związku Narodowego Polskiego, klubów, barów, restauracji i oczywiście w Chicago. To, co zrobiliśmy w Chicago, przeszło wszelkie oczekiwania. 110 tysięcy cases w ciągu 7 lat, a w całej Ameryce prawie brakło nam 5 tysięcy cases do miliona. Także 12 milionów butelek i brand został zapakowany razem z Polską i z Europą i sprzedany za 700 milionów.
Wspaniale. To kolosalny, właśnie to kolosalny sukces.
Polak to zrobił. Były piłkarz ręczny reprezentacji Polski i się cieszyliśmy, że przez sport można dużo rzeczy zrobić.
Wspaniale. Tym bardziej, że rynek alkoholowy tutaj w Stanach Zjednoczonych jest niesłychanie konkurencyjny i jeżeli produkt nie jest najwyższej jakości, jeżeli marketing i zaplecze nie jest najwyższej jakości, to nie będzie sukcesu, więc tym bardziej gratuluję. Pierwszy sukces ma Pan już w kieszeni, drugi sukces dokładnie, dosłownie przed nami. Butelki prezentują się doskonale, ale zacznijmy od tego, co jest w środku.
Wow, to co jest w środku jest fantastyczne. Po prostu płyn pije się, jest kłopot tylko, że na drugi dzień co się może dziać i tego kłopotu nie ma w ogóle, bo głowa nie boli.
<laughs> I to jest rozwiązanie najważniejszego problemu, jak chodzi o wódkę.
No nad samym płynem pracowaliśmy 8 miesięcy z destylownią z Polski i na końcu przyszło do tego, że po próbie na 100 próbujących w jednym z naszych klubów sportowych po meczach na 100 próbujących 99 powiedziały, to jest to.
Wybrało tą wersję.
Tak, 8 miesięcy pracy różnego rodzaju, tyle procent zboża, tyle procent, znaczy zboża, mam na myśli pszenicy i żyta, inne produkty i na końcu stanęło na tym, że doszliśmy do tego, że trafiliśmy chyba w dziesiątkę.
I żyta. Świetnie. Czyli sama wódka powstaje w Polsce.
Tak, jest produkowana w Polsce, chcemy, żeby te pieniążki zostawały w naszym kraju, niech kraj się bogaci, żeby ludzie byli bogaci. No a my próbujemy sprzedać w Ameryce i to dosyć fajnie zaczęliśmy od Chicago i dosyć fajnie nam idzie, już mamy drugie zamówienia, czyli pierwsza partia się sprzedała i druga już poszła na półki w sklepach polonijnych.
Pierwsza się spodobała. Świetnie. A z czego robiona jest ta wódka? Wspomniał Pan o zbożach.
Tak,
A jak rozumiem, jest to kombinacja dwóch różnych zbóż i to czyni między innymi tą wódkę wyjątkową.
tak. Zaczęło się od tego, że kiedy spróbowałem wódkę z samej pszenicy, była naprawdę bardzo dobra. I zaproponowałem, żeby pomieszać dankowski rye, tak się nazywa w Polsce żyto, z pszenicą. I robiliśmy różnego rodzaju próbki, jak to zrobić i w końcu się okazało, że trafiliśmy w ten punkt, gdzie to jest to i to jest, ja myślę, najlepsza wódka na świecie. Na dzień dzisiejszy nie mam jednej osoby, która by nie lubiała, że przepiękna butelka i która by nie lubiała płynu. Alkohol, mówił, no pijemy je na różne okazje, urodziny, imieniny, chrzciny, wesela. Także proponujemy na stół, jak jest wesele, żeby była nasza polska wódka.
Ja myślę, że ta wódka będzie podbijać te polskie stoły bardzo szybko. Kiedy rozmawia się o wódce, kiedy znawcy, koneserzy rozmawiają o wódce, wódkę dzieli się na tą gładką, tą smooth, tą, którą doskonale się pije, której nie czuć tak naprawdę, po której głowa nie boli.
To jest właśnie ta, to jest właśnie ta.
To jest to. Bo druga wódka powinna drapać gardło i pozostawiać po sobie wspomnienia niemal natychmiastowe. To jest ta smooth wodka, prawda?
Tak, to jest smooth wódka i bardzo dobrze też jest z drinkami, czy ktoś lubi apple juice, czy absolutnie, absolutnie, jest po prostu fantastyczna.
Czyli można ją mieszać, ona doskonale sobie radzi też w drinku. Proces tworzenia tych wódek jest bardzo trudny. Żeby ta wódka była naprawdę smooth, trzeba ją kilkakrotnie przedestylować. Ten proces musi być nadzorowany, jak to jest w przypadku Two Flags.
A jest destylowana 5 razy, bo tyle jest, taka była potrzeba maksimum, które potrzebne jest do destylowania wódki.
Pięciokrotnie.
I kłopot był tylko jeden, że już destylownia się poddawała. No ile razy będziesz próbował? No ja jakoś staram się zawsze, może to ze sportu wynika, żeby coś robić, to robić do perfekcji.
To dążenie do perfekcji jest bardzo ważne.
I myślę, że to mamy. I to samo było z butelką.
Właśnie, porozmawiajmy o tej butelce, bo butelka wygląda wyjątkowo. Kiedy podejdziecie Państwo do półki sklepowej, no, przywita Was, nie wiem, kilkanaście czy kilkadziesiąt różnych wódek, ta zdecydowanie rzuci się Wam w oczy. Skąd pomysł na czarną butelkę?
Na czarną butelkę pomysł znowu z Glass and Decor, to jest jedna z największych firm, która robi na szkle, robi do Indianapolis Racing, tak samo szampana. I przy pracy z profesorem z Polski Doszliśmy do tego, że wspólnie z Decor Glass zrobili tą butelkę, którą zaaprobowało moich ponad 30 inwestorów.
Wspaniale. Ta butelka z jednej strony ma no, wspaniały polsko-amerykański symbol. Dwie flagi połączone w jedność. Tak samo nazywa się ta wódka. Ja myślę, że to był pański cel od samego początku, żeby połączyć Polskę i Stany Zjednoczone.
10 lat myślenia, jaką wprowadzić. Myślałem o Polandii, myślałem o Pulaskim, ale ponieważ te trademark są zarejestrowane, to nie mogliśmy wejść z taką wódką. No chciałem, czuję się zawsze głęboko polski i patriotą chyba od rodziny, od dziadziusia, od tatusia, który walczył w AK za Polskę.
Wow.
I cieszyłem się, że mamy te dwie flagi. Najpierw było powiedziane, że nie możemy mieć.
Był taki problem?
Był taki problem, był wielki problem, bo nie można mieć dwóch flag na alkoholu. Government amerykański nie zaaprobuje trademarku. I profesor z Polski podpisał się, powiedział: ja ci zrobię znak, który zostanie zaaprobowany. Zapłaciliśmy i dostaliśmy dwie flagi jako artwork.
Wspaniale.
I dostaliśmy oczywiście trademark, co jest najważniejsze w biznesie, żeby mieć własny trademark. I powstał nowy brand Two Flags One Spirit.
Two Flags, one spirit.
W jednym duchu, Ameryka i Polska.
No tak dokładnie jest, bo nas <laughs> łączy właśnie ten jeden duch, tutaj wspaniała gra słów, bo ten spirit to nie tylko nasz duch, prawda, to co siedzi w sercu, ale również to, co można znaleźć w tej butelce.
I co jeszcze najważniejsze jest, że będzie później tu pisało organiczna, bo na dzień dzisiejszy pisze tu, że jest organiczna premium i to jest basically bardzo mało, nie ma prawie wódek organicznych, bo jest bardzo ciężki proces, żeby wyprodukować.
I to wszystko ze względu na składniki, które są wykorzystywane.
Tak, na składniki i że nie ma chemii w tym i dlatego ta głowa nie boli na drugi dzień.
Tak, te składniki, żeby być organicznym, te składniki muszą spełniać pewne bardzo rygorystyczne kryteria, więc wam udaje się to
Także proszę zobaczyć, tutaj mamy organiczny, że jest approve w Polsce i teraz już mamy approve amerykańską, która będzie na nowej partii butelek, będzie już tak samo amerykańska, że jest approved przez rząd amerykański, że jest organiczna i że możemy ją sprzedawać jako organiczna.
wspaniale. Doskonale. Tą butelkę też zdobi, nie wiem, kilka tysięcy, każdą butelkę kryształków Swarovskiego.
To są kryształki Swarovskiego na tej butelce, czyli nie możemy się porównywać żadną butelką. Ja nie myślę, że była piękniejsza i ładniejsza butelka od tej w Ameryce na dzień dzisiejszy. I cieszymy się, że to jest produkt polski. Mamy duże plany z tym związane. Kiedy odsprzedamy odpowiednią ilość, chcielibyśmy oddać też troszkę dla polonijnego rynku. Nie tylko zabierać, ale ciężka praca organizacji, żeby była wynagrodzona też przez nas.
Zostawić coś. No już w tej chwili dziękujemy za to wsparcie.
Przebojem wdziera się Two Flags Vodka na ten polonijny rynek. Ja mam nadzieję, że to jest początek, że przez te polskie, w sumie najtrudniejsze, bo my jesteśmy trudną klientelą, jak chodzi o wódkę, drzwi, ta wódka podbije całe Stany Zjednoczone. Gdzie w tej chwili można kupić Two Flags Vodka?
W tej chwili można kupić w wszystkich basically już sklepach polonijnych i amerykańskich też, liquor stores i tak dalej. Planujemy wejść na całą Amerykę. Moi koledzy wiceprezydenci z Sobieskiego czekają tylko na telefon. Bardzo drodzy, expensive, ale myślę, że zrobimy razem sukces. Oby był taki jak z wódką Sobieski.
No, trzymam mocno kciuki. Ja uwielbiam pytania o cyfry. W ilu sklepach, w ilu punktach sprzedaży w tej chwili można kupić?
Na dzień dzisiejszy ponad 100 sklepów już mamy i to dopiero jest 12 dni pracy.
Po 12 dniach działalności.
Po 12 dniach działalności mamy już w 100 punktach i rozwijamy się. Salesmeni, którzy są doświadczeni, którzy pracowali po 30 lat, pracują nad tym, żeby jak najwięcej włożyć do sklepów. Bierze czas, jak wszystko.
Czyli możemy ją kupić, przynieść do domu i tam spróbować, tam uraczyć swoich gości, a co na przykład, kiedy wybierzemy się, nie wiem, na jakieś wesele, do jakiejś sali bankietowej.
Albo na ryby.
<laughs> Tak, dokładnie. Ale co właśnie z restauracjami?
Nie ma domu polskiego, nie ma domu polsko-amerykańskiego bez Two Flags od generała Pulaskiego.
Bez Two Flags Vodka. O, świetnie.
Takie mamy hasło.
Powróćmy do mojego pytania. Czy ta wódka jest dostępna już w salach bankietowych, w restauracjach? Czy można prosić o drinka właśnie z Two Flags Vodka?
Jeżeli nie ma, to bardzo prosimy o telefon, który każdy zna, do naszego biura 773 28 222.
Ten numer znajdziecie Państwo tutaj, dokładnie, w podpisie pod naszą rozmową. Ja zachęcam też, żebyście odwiedzili stronę internetową twoflags.com, twoflags.com. Tam wszystkie informacje dotyczące tej wódki, tam też informacje kontaktowe, jeżeli chcielibyście porozmawiać z przedstawicielami, to...
Pracujemy nad stroną internetową, jeszcze nie jest w 100% gotowa. Zajmuje się tym nasz wiceprezes Sylwester Skóra, który był na 1490 Radio przez około 30 lat. Ściągnąłem go z samolotu, mówię: Sylwek, mam coś fajnego, a ponieważ skończył SGPiS w Polsce i był po prostu handlowcem, no to jest fantastyczna pomoc i za to mu serdecznie dziękuję. Jak również Krakowi Brands, prezydent Krakowi Brands jest z nami i jesteśmy udziałowcy. Udziałowcy nasi są, zaczęło się, że, bo to nie jest moja firma. Ja jestem pomysłodawcą i założycielem, ale firma należy do mojej rodziny, do moich przyjaciół i pracowników, którzy u mnie pracowali 10, 20, 30, 40 lat. Wszyscy mi zaufali, są z nami, także Myślę, że będzie warto.
Tak, pierwszy, ten najważniejszy krok jest już wykonany, a butelka naprawdę prezentuje się fenomenalnie. Nie sposób jej nie zauważyć. Myślę, że to będzie doskonały prezent dla kogoś.
Two Flags, One Spirit.
W tej chwili Two Flags, One Spirit, dwie flagi, tak jak widzicie Państwo, i jeden duch, który nas tutaj, Polaków na tej amerykańskiej ziemi łączy. Zachęcamy bardzo gorąco do tego, żebyście sięgnęli Państwo, wypróbowali tą wódkę i jesteśmy przekonani, że się w niej zakochacie. A o Two Flags, One Spirit Vodka opowiadał CEO General Pulaski Incorporated, pan Marian Nowacki, pomysłodawca tej wspaniałej wódki. Dziękuję bardzo za wizytę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.